I wanna be next to you. Oh, oh, oh.
Is the follow was over.
Oh! Wow, wow, wow.
I już koniec, koniec wyścigu. Koniec wyścigu, widzowie, łapka w górę, bo już nie ma gwiazdki.
Wow. A to. Pum, drive mistrz. Mów mi drive mistrz. Mów mi drive mistrz. To you. As this is party is over, you dance over is blue. Ja. Dzień dobry widzowie, witam na naszym kanale.
Siema widzowie!
Dzisiaj nagrywamy G T A cztery z Niko Beliciem i z Piotrem Rotnickim, tak? I ze mną, Fabiankiem, Misiaczkiem.
Fabianek leci fabułkę.
Dokładnie, lecimy.
Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję.
Oj, to tego nie można pokazać. No, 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 no. Dobra, widzowie, zaczynamy. Zostawcie jeszcze raz. Zostawcie jeszcze raz subskrypcję i łapkę w górę, bo ja może was przekonam bardziej. Ale do tego nie jestem... Znaczy nie wiem, tak? Lecimy. Jedziemy naszą B M-eczką.
Why don't you show me round the city?
Wow! Co śmiesz? Ej.
There's been a big can't go across the bridges so That is my
<laughs> O. Dobra, lecimy, tak? Pierwsza misja. Ogólnie to lecimy. Ogólnie. Wow. <laughs> Kurde. No on się podpalił! <laughs> Jaraj się. No i po co żeś we mnie wjeżdżał tej? Ej, moje też się kopci! Oho, no to jadę szybko. To nie tu! O kurde. <laughs> Nie! Pato!
Dobra widzowie, to było mocne, nie?
<laughs> Widzicie tego drift? O cholera, opon nie mam. No, <laughs> no właśnie, już się nie pali, to jest plus. Dobra, jesteśmy obok mojego domku. Co, co za debil. Ja widzowie taki content robię, jakbyście widzieli, co ja dzisiaj odwalam, to... <laughs> On gdzieś poszedł, ty. Six hours. Ej, nie można takich plakatów pok- No, no, no. Nie. Ej, nie możecie takiego czegoś widzieć, dzieciaczki. Ja żartuję, tak? Wy pewnie starsi jesteście niż ja, stare grzyby. Dobra. A ty co tam żygasz? Znaczy nie żyga, ale tak o, se powiedziałem dla fabuły. Ogólnie mega beka tej.
Co, Jake Paul? Dobra, idziemy po autko, jedziemy.
Jestem.
Jedziemy do Romana. Roman Bled. Ciekawe skąd jest.
Fabianek zawsze gra w G T A.
No! Tyś. <laughs>
Także mu odpaliłem tu G T A.
No ej! <laughs> Pomocy!
O! Ale jedzie za nim. Pa, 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 jak...
O!
O, i koniec.
No i leżeć skibidi. Pa, to. Tu wtedy. Nie wolny tej. Ja tu robię speedrun fabuły. No dzień dobry, panie władzo. O, słup pana na pana spa- <laughs> spada. Szka. Dobra.
I nie masz gwiazdki.
S. Pa, pa to, widzowie. To dla was. S. O, jednak mam. Dobra, wjeżdżam na misję, może nie będę miał. S. No, S, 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 S. Pa. Beta traleo trala. Leci. H.
Światła.
Hardware!
X.
N D, N K L, N K L, N K L, N, what I did? Cóż. O kurde. <laughs> Ja żartowałem, panie władzo. Pani policjantko, zapnij mi kajdanki.
Fabianek jest mocny w tej YouTube, widzowie. Zostawcie łapkę w górę dla niego.
Robię jeszcze lepszy kontakt niż A M G. <laughs> Dobra, widzowie, lecimy. Gdzie mieliśmy jechać? Ty co? Dobra, jedziemy.
After me, and it doesn't matter anyway.
Jupi. Ja żartowałem tylko.
When I've played this game, I'll have enough money to pay them back ten times.
Wy tak nie róbcie, nie? W prawdziwym życiu. Nie no, humorek dopisuje dzisiaj, tak? Ogólnie ja się tak postarałem, że nagrywam ten odcinek prawie o dwudziestej, nie?
Niko, wait for me here while I go inside to clean up. Shit, I almost forgot. I'm giving you my old phone.
Widzowie, to jest wyczynek.
My new number's in there.
Wyczynek. Widzicie, jak jestem spocony normalnie. Gdzie widzisz te zakola?
Call me if some Albanians show up in some shitty beige Willard.
Tylko w blizny wojenne.
Those are the guys I owe money to.
Nie no, a spróbujcie mnie tylko zhejtować w komentarzach, to was wybombię na łeb. A Piotr gdzieś poszedł.
Do, do not hurt them.
Tralalala, łeb tam.
I know what you're like, Niko Bellic.
Gdzie tam, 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 tam. A czy się żyje? Może mieliście laga albo coś? Nie.
<laughs> A popłaczę się. Patrzę, patrzę. No ja płacę. Ogólnie jesteście mega sigiemki, a mi lagło G T A
You and your debts, Roman. Uvijek isto, nikad drugačije.
trzydzieści sześć.
Numer.
Numer lotniczy numer siedem w Poznaniu, Ławica. Oczywiście to jest tylko taki dodatek do odcinka, tak? To będzie na każdym materiale, który się pojawiało, bo ja o tym nie zapomnę. Ja muszę teraz czekać. <laughs> Ej! No nie kręć mi ty! <laughs> Widzowie, spadł! <laughs> Aż mi się odpiął. O nie!
It's so quiet out here, Roman.
Czy ty mi zatrzymałeś nagrywkę?
You winning?
No tak nie wolno! Przepraszam was. Spadłem. Ach, jestem? Jestem! Jezus, widzowie. Co mi robisz? Ja pier...
Oglądałem.
Ja nie mogę. Ta papac! Jak cofnąć?
V. V.
Nie da się.
V. V!
Here are the loan sharks, of course.
Tam V.
No, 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 policja!
O.
Pomocy! Roman! Napadli mnie!
Two guys are going in the store.
To jego i.
I think they are the loan sharks you speak of.
No właśnie, uciekaj, Roman.
You better get out of there.
No, widzicie? Tak, skip w G T A pięć.
Idę.
Zostawcie mnie! No, ale że ja nie mam pistoletu, to jest akurat, widzowie, słabe. Siema! O kurde, <laughs> Menel! Co ty? Lloyd!
Leży jeden.
Lloyd, Kaj! Chłopie, Kaj mnie. O nie, widzowie. Roman, uważaj. Wchodzę w drifta. Kurde, jaki drive mistrzy. Blet. Uj. Hop. Opa. U, fajna.
O kurde. <laughs> Te unikli. Uniakli. Pato. No jak jeździsz? Ty. Patrzcie to, widzowie. Pa, polecam, polecam z gruzem. Nie da się! <laughs> A? A, bo to nie tu. <laughs> Sorry. O kurde, <laughs> poleciał pod opony kogoś innego. Dobra, widzowie, druga misja zrobiona.
To teraz trzecia.
Na jak? O. Esz.
Ale dymy.
Łe. <laughs> Mój ryj. Dawaj to. Tyś. Wow! <laughs> Dzisiaj pokażę wam, jak pieprząć backflipa. I jeb. O tu. Dobra, widzowie, jemy kiełbaskę. Patrzcie to. Dawaj mi hot doga. Ej, takie coś było w G T A pięć. Na molo.
Cztery.
pięć, ale nie było można kupić. Pamiętam to. Tego pieska.
Chihuahua.
Działała? Ja chcę Mercedesa! Czy co to to jest? Tak, to jest Mercedes? Nie, widzowie, ja się nie znam. A ja wiem co.
To bardziej niż B M.
Co?
To bardziej jest B M.
No i skibidi. Uuu. Dobra, jadę do Romana! Do Roma... Ej, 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 ej! <laughs> No, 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 la policja. Gdzie? Syneczku. No i co się wpieprzacie pod drogę, ty? No. Nie ma cutscenek. Znowu jedziemy, jedziemy tym shitem. Dobra.
A teraz idzie
Grrr. Grrr. Umkę. Grrr. Umkę. Umkę. <laughs> Grrr. Ała, moja ręka. <laughs> Au. Aj. <laughs> A, czy jest... A, quest. <laughs> Side quest. <laughs>
Jak coś widzowie, to tutaj Fabian tylko side questy robi w tej grze.
Pa. No nie!
Mocne, mocne.
<laughs> Ej! Wysi- wysiadło mi samo. Aha. Bo ja klikałem F zamiast D. Side quest. Brrr.
Pamiętasz ją?
Hey, Niko, thanks for coming.
I should have known Roman would find some excuse not to turn up.
Hello.
This is Michelle.
Hello. Hello, hello. Well, well, well.
You know where that is?
Co ty robisz o dwudziestej pierwszej godzinie tutaj w klubie? Michael, apart! <laughs> Apartment.
How you finding America, Niko?
Michel.
A Michelle.
Exactly what I expect.
<laughs>
Michael, Michael, no, z G T A pięć.
Michael de Santa.
Need someone to show you a good time.
Michael de Santa. Uuu!
Michelle, how about you?
<laughs> Aj.
Stop it. Come on, you guys.
A jestem drive mistrzem w tej grze.
You're both You're adults.
Ra, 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 pato.
Like that kind of guy I want to get to know. You look like you just jumped off the boat,
Macie tu turbulencję?
Ej, ty nagrałeś.
Niko. Handsome man like you should get some regrets.
Eee! O kurde. O kurde.
Even changed out of those suits on the journey.
<laughs> Turbulencję, przepraszam was, dziewczyny.
How you gonna impress a classy girl like Michelle?
<laughs> Dzisiaj to jakieś...
I know you are, sweetie.
Co?
And I just don't get.
Ej. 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 Żyjesz? Chyba nie.
No i koniec misji.
<gasps> Cash, cash! S. Mam cash. Dobra, jedziemy dalej. Przepraszam was, widzowie, poniosło. No, gdzie przechodzisz? <laughs> Pierwszeństwo miałem.
Widzicie, widzowie, nie warto iść do pracy, bo tutaj Fabian by was przejechał.
<laughs> No.
Dobrze, że to G T A.
Da jak?
See you soon, Michelle.
Bolą nogi od chodzenia za okna do
A, da, da. Jadę do... O, nie chcę do niego dzwonić! O, S. Pa. No, dara, dara, da. Jadę do fryzjera. No, no. O! <laughs> O, cholipka. No i pato. Widzę.
Auto się pali.
<laughs> Ale on dziwnie biega. Zapomniałem o tym. <laughs>
Skacz.
Hoppa! Kałabanga! Ej! Kałabanga! <laughs> Eee, przepraszam.
O, mój ulubiony szpital.
Yeah, boy! Jest! Widzowie, musimy na chwilę zaprzestać. Siemaneczko! <laughs> Siemka. <laughs> Leżeć. Co ty w ogóle się do mnie prujesz, że ci popycham? Rozumiesz to? Ale greedy. Pyk o ścianę. <laughs> Greedy. O ty. Chodź na wa- Ja ci tylko umiem popychać jakby co. I co? Helpu! Helpu! Hada madafaka.
Dobra, idź na misję.
On dostał gonga.
Dawaj na misję.
Dobra.
Fabiana to odstresowywuje, także wybaczcie mu.
Policeman.
Dwie nawet, no i pozdro.
<laughs> Ucieknij, patrzcie.
To dawaj.
Kałabanga. Ja widzowie robię...
Jak Fabianowi się uda, zostawcie łapkę w górę.
Tu jest sześć aż gwiazdek w tej grze?
No, masz na razie jedno. Jak uciekniesz, to git.
Daj to! No daj to! Ty chamie! Daj to! Proszę, no daj! Tak jest! Tak jest! Inteligencja! Jedziemy. Już można jechać, widzowie. Tararararau.
Zaśpiewaj, ty jest.
It's this is war and eh, oh, oh, oh. <laughs> Ending. I wanna be next to you. Oh, oh, oh.
Is the follow us home.
Oh, whoa, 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 whoa.
Już koniec, koniec wyścigu. Koniec wyścigu, widzowie. Łapka w górę, bo już nie ma gwiazdki.
Wow.
Ale to było dobre, nie?
Koniec, koniec Wantedu i pyk.
Pada bum!
Rąbłem babę. No ty co? Fajną mam auto. Przygazuję ci. Ło! <laughs> To się wyklepie.
Dawaj na ostatnią misję.
To? Ja?
Ostatnia misja. Powiedz widzom.
Ostatnia misa, widzowie. Misa. Miska. Co się boisz? No spokojnie.
Halo?
Czemu on nie chodzi? Dobra, widzowie, ostatnia misa, bardzo was przepraszam, że taki krótki materiał. No ja chciałem się wypowiedzieć. No znowu tym shitem. Widzowie, obrzydza mnie to auto już. Trzy razy już go rozbiłem. Znaczy co?
Wjechał tam.
Policeman. Bo ja zapomniałem o red, radu. Okej. <laughs> Okay. Pa!
R, R.
R, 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 R. O, molo! Mm. A czemu znowu te dziewczyny?
Musisz zacząć.
Mam atencję.
O, usłyszałem.
Ej, znowu to samo.
I live on Rotterdam Hill up on Mohawk Avenue. You know where that is?
A, bo ja wtedy zginąłem! Ja wtedy zginąłem! Ja... Wow, ale się zatrzęsło.
You're settling in pretty good, aren't you, Niko?
Ja kiedyś tak widzowie jeździłem.
Staying with Roman. He got you a good job, and all he needs to do now is find you a woman. What do you think of Michelle here? Come on, Mallory, this is embarrassing.
Lecisz, Fabian.
Trying to set us up? I'm trying to get you two together so Niko will stop thinking about Roman's time.
Jedziemy!
I do nothing to keep Roman away from
Jadymy na...
I know you don't.
Gross.
To se
You just
Grove Street Home.
Michelle might too. Come on. All right, but you like him, right?
Wow, maska poleciała tej.
Like each other, so why don't you just go on a date?
No i dupa.
It never hurt anyone.
Pato.
Here's a number, Niko.
It sounds like we aren't being given much of a choice on this one.
Puh! Nie dostał. Co? No wanted jeszcze?
No, I guess not.
Well, you look like the
Well, well, well.
Easy, easy.
Yeah.
I am goat this game.
Give me a call sometime.
A, znowu to samo. Roman. Yeah boy. A, bo ja...
Nie możesz rozłączyć. Nie możesz, bo...
Roman, I have taken your Mallory and her friend where they wanted to go.
Hands up.
Michelle gave me her number.
Jaki częk? Tu policeman.
Wiesz.
<laughs> Ale to jak się rozłączy.
I zapisać grę. I potem możesz dymy jeszcze dla widzów zrobić.
No ale widzowie, patrzcie, bo ja muszę jeszcze gdzieś jechać.
Aha. Przebrać. Fabian jest brudny, dlatego musi iść się przebrać w G T A Niko Belliciem.
E! To akurat było nie.
A bo ty tu skoczyłeś.
Czy ja mam włączone radio?
Radio nie.
Wyłączyłem. Ty chamie! Kurde. Brrr.
Tu masz przecież.
Ale zajebiste kiedyś były te sklepy, nie? Taki goat.
siedemset w G T A sześć. Czekamy.
W G T A pięć były gorsze te sklepy.
No to prawda.
W ogóle według mnie G T A cztery było bardziej dopracowane. Tak, chodzi mi o to, że
Samochody, poruszanie się to prawda. Też jestem tego zdania, ale to zależy.
for free! For free! To uczciwa cena. Uuu, a mogę inne?
Ja ją zawsze kupywałem.
No i po jaka sigma! Dobra widzowie, i mogę teraz dimki. Gdzie jest szpital? Gdzie jest szpital?
Wiesz, wiesz.
Pa, pa, pa! Ej! I co mi zrobiliście?
O.
No nie. Przepraszam was, ale muszę odebrać.
Hey, Roman, I got some clothes.
Wypadł mi z tego kraju.
Looks like they brought the stuff in from the old country, though.
Widzowie, R P, R P. No dobra, okej, okej, Roman, dobra. No dobra, dobra, okej, okej, rozumiem. O ty da mnie! Dobra, widzowie, idę zapisać grę. Melel. No nie.
A ty to zapisałeś?
Biegnę, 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 zdążę.
Może zdążę.
Pyk. S. Pa! A ja stunt mistrz. I takie w domu mi się respią.
Tu.
I robię dla was dymy, a ja muszę się zabić, żeby najpierw mieć taki fajny.
Uff, już się zesrałem. Pipiu! Wow! Co? O, hell nah. <laughs> No, trochę. Dyn, den, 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 den. Macie problem do chińszczyzny? Ja lubię. No Michael! My hell!
Fabian.
O!
Again, again.
Again.
Ale dobrze wyszło.
<laughs> Eh. Ej, Menel! Uważaj! Papał! <laughs> Dobijam go. Ej! To było ognie. Pa to, widzowie! Widzowie! Nauczcie się ode mnie. Wow!
Ale odleciał! Pa już nie jest w stanie wstać z ziemi. O, wstał!
Dawaj, dawaj.
Wstał, dawaj go!
No.
Kop!
<laughs>
Biegnij, idź go popchnij. O.
Leżeć. Wstaniesz? Tego idę teraz. <laughs> No chodź!
O, to dobre.
Wow! Poleciał. Pa, widzowie. Puh. O ty, ty mi walnąłeś. Ej, kopnął mnie! Low kick! Uciekam. No Michael do mnie dzwoni. Michał Liszak. Patrzcie, widzowie, to. No i co uciekasz jeszcze? <laughs> No detaj. Dostał. Leżeć. S. S. Woo! Ej, pa. Patrz, to robisz kiedyś taki challenge ze mną? Ej. Piotr.
No, robimy takie coś.
<laughs> Cicho.
Ale to w G T A sześć robimy taki challenge. Dawaj go rozwalaj.
Oddawaj tego kabrioleta.
A, już dwadzieścia dwie minuty, no i git.
Ej! No i nawalanka teraz jest.
Dawaj.
Gdzie
Siad do
Nie ma. Jak mamy się nawalać, to dawaj. Ej, dwójka! No to jest nierówne. Dwójkę na jednego to banda łysego. <laughs> Ja, widzowie, się nie będę z nimi tak bawił, jak mają tak robić. Ale tego mogę popchnąć. Dobra. Tam ktoś jest! Ej, idę do kogoś. Patrz.
Widzowie, biegnę tu. Siemka. No nie, ja chyba jakąś misję odpaliłem. No dobra, to będziecie mieć jeszcze.
Dostajesz hajs za darmo.
Tak. Ja do takiego czegoś nie, nie namawiam oczywiście. Ja robię jumpa. E. Brrr, brrr, brrr. Sorry, widzowie. Przepraszam. Przepraszam. Wow. O kurde, to tam.
Only problem is I'm playing with some money I meant to give to these Albanian scumbags.
Dobra, widzowie, przepraszam was. Tak. Tralalala.
Here's hoping.
Dziękujemy widzowie za oglądanie tego materiału. Widzimy się w kolejnych materiałach. Oczywiście łapka w górę, subskrypcja. Łapeczka, subskrypcja i oczywiście jak będziecie chcieli coś od Fabianka, jakiś odcinek, to piszcie oczywiście w komentarzu, a Fabian, pożegnaj się.
Do widzenia, widzowie, i widzimy się, tak jak Piotr powiedział, w następnych materiałach. Do widzenia, cześć.